Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Od piętnastego listopada do piętnastego kwietnia obowiązkowe jest posiadanie na pokładzie opon zimowych lub łańcuchów śniegowych, co mówi kodeks drogowy. Biuro Obsługi Klienta dwudziestego pierwszego października rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Kiedy zbliża się zima, często pojawiają się wątpliwości dotyczące zasad i przepisów dotyczących używania opon zimowych lub łańcuchów śniegowych. Sprawdźmy wspólnie, co na ten temat ma do powiedzenia kodeks drogowy. Opony zimowe lub łańcuchy śniegowe, terminy i obowiązek. Obowiązek poruszania się samochodem wyposażonym w sprzęt zimowy, T J. Z oponami zimowymi lub łańcuchami śniegowymi na pokładzie, trwa od piętnastego listopada do piętnastego kwietnia, w niektórych regionach kraju jest przedłużony. Istnieje miesięczny okres karencji przed i po upływie tych terminów, aby umożliwić kierowcom montaż lub demontaż opon, tak aby były gotowe w momencie uruchomienia obowiązku. Ustawa sto dwadzieścia dwadzieścia dziesięć wprowadzono zmiany w art. sześć Kodeksu Drogowego, paragraf cztery, litera E, który ilustruje, w jaki sposób organ będący właścicielem drogi może nakazać, aby przejeżdżające pojazdy były wyposażone w opony zimowe lub, lub odpowiednie środki antypoślizgowe, łańcuchy śniegowe. Przed wyruszeniem w podróż warto zatem sprawdzić, czy drogi, którymi zamierzamy się poruszać, umożliwiają korzystanie z wyposażenia zimowego. Jeśli zostaniesz zatrzymany na obszarze, na którym łańcuchy lub opony zimowe są obowiązkowe, a nie masz ich na sobie, grożą ci sankcje administracyjne, mandat w wysokości czterdzieści jeden euro na obszarach miejskich i osiemdziesiąt euro na autostradach i drogach krajowych, a także możliwe objęcie trzech punktów z prawa jazdy. Aby zachować zgodność z przepisami i bezpiecznie podróżować, wystarczy wyposażyć pojazd w opony zimowe lub łańcuchy śniegowe. Opony zimowe, jak je rozpoznać? Jak rozpoznać opony zimowe? Przede wszystkim należy wiedzieć, że są one znane pod kilkoma nazwami, takimi jak opony termiczne lub opony śniegowe, chociaż termin opony śniegowe został usunięty z kodeksu drogowego po ostatnich zmianach. Większość ekspertów jest w stanie rozpoznać opony śniegowe po ich specjalnej konstrukcji bieżnika, maja lamele i bloki, które służą zwiększeniu przyczepności opony na lodzie i śniegu. Oprócz tego, tym, co czyni je odpowiednimi do jazdy w niskich temperaturach, jest specjalny skład mieszanki, który sprawia, że są one idealne do temperatur siedmiu stopni Celsjusza lub niższych, co jest parametrem często podawanym bezpośrednio przez producentów. Oczywiście, mimo że są one przeznaczone do walki z oblodzonym lub zaśnieżonym asfaltem, dobrze sprawdzają się także po prostu na mokrej nawierzchni. Prostszym wskaźnikiem do rozpoznania opon zimowych jest jeden ze skrótów na ścianie bocznej, w szczególności ten składający się z Liter M i S, które oznaczają odpowiednio błoto i śnieg, połączone w skróty M, S, M S, Mandamp, S, M, S lub M S. Obecność tego skrótu jest również sprawdzana przez policję podczas kontroli opon zimowych. Jest jeszcze jeden symbol, który często znajduje się na naszych oponach, ale nie jest uwzględniony w kodeksie drogowym, Three Peaks Mountain Snowflake. Znany również jako płatek śniegu. Symbol ten przedstawia płatek śniegu wewnątrz góry o trzech szczytach i oznacza, że opona przeszła serię specjalnych testów na lodzie i śniegu. Opony całoroczne lub czterosezonowe. Oprócz opon zimowych, opony całoroczne mogą być również używane w zimnych porach roku. Opony te mają tę zaletę, że łącza cechy opon zimowych i letnich, tworząc kombinację maksymalnej przyczepności i minimalnego zużycia. S A one również rozpoznawalne po oznaczeniu M S, ale uwaga, mogą mieć cechy, które sprawiają, że S A bardziej podobne do opon letnich niż do opon zimowych. Dlatego radzimy upewnić się, że symbol płatka śniegu jest również obecny, jeśli szukasz opon odpowiednich nawet na najzimniejsze zimy. Ważna uwaga dla przyjaciół prowadzących motocykle. Dyrektywa ministerialna tysiąc pięćset osiemdziesiąty i dwa tysiące trzynasty rok zabrania jazdy po zaśnieżonych drogach, lodzie lub opadach śniegu. Opublikowano w Co mówi prawo, a WordPress Commenter Hello World.